Witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami lipca. W związku z tym, że mam już mały poślizg, od razu przejdę do rzeczy. I pierwszym przedmiotem, o jakim chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć, a którego wyjątkowo często używałam w lipcu, były te oto słuchawki Beats by Dr. Dre z serii Studio. To są słuchawki bezprzewodowe w złotym kolorze. One są dostępne w kilku różnych odcieniach. Ja posiadam je w odcieniu złotym, dlatego że chciałam, żeby pasowały do moich złotych sprzętów, które miałam już wcześniej w kolekcji, czyli mojego złotego iPada i złotego iPhone'a. Wiecie, ja jestem kobietą i ja lubię, jak rzeczy, które posiadam, pasują do siebie kolorystycznie, już abstrahując od mojej słabości do koloru złotego ze względu na <laughs> nazwisko. Natomiast ja jakiś czas temu zamieściłam na blogu wpis na temat najlepszych i najładniejszych moim zdaniem słuchawek bezprzewodowych, bo takie mnie interesowały, także jeżeli jesteście ciekawi, to możecie sobie do niego zajrzeć. Ja link do niego zamieszczę pod filmikiem. I ostatecznie wybrałam słuchawki Beats by Dr. Dre i jak one się sprawdzają? Ja je kupiłam jakieś kilka miesięcy temu, ale wyjątkowo często używałam ich w lipcu, dlatego że zrobiło się ciepło i na moim osiedlu kilka pięter niżej znajduje się przedszkole i tam bardzo często znajdują się dzieci, które bardzo krzyczą i to jest irytujące, więc byłam niejako zmuszona do tego, żeby tych słuchawek używać. One są bezprzewodowe dlatego, że ja chciałam się w nich swobodnie poruszać po mieszkaniu. Nie chciałam siedzieć przy laptopie, wiecie, z kablem i w ten sposób słuchać muzyki. Ja bardzo lubię słuchać muzyki i robię to bardzo, bardzo często, głośno i długo, także potrzebowałam takich słuchawek, które są właśnie bezprzewodowe. I te słuchawki sprawdzają się bardzo dobrze, one bardzo ładnie wyglądają, na czym też mi zależało, ponieważ ja nie jestem jakąś, wiecie, miłośniczką muzyki w takim stopniu, żebym musiała mieć sprzęt nie wiadomo jakiej jakości. Dla mnie najważniejszy był wygląd i to, żeby te słuchawki były w miarę dobre. I teraz z perspektywy czasu muszę Wam powiedzieć, że wydawało mi się, że one będą lepsze, ponieważ tak jak powiedziałam, ja słucham muzyki bardzo głośno i długo i potrafią mnie boleć aż uszy z słuchania tej muzyki. I nawet w tych słuchawkach. I ja zauważyłam, że właśnie w momencie, kiedy ta muzyka, której słucham, jest ustawiona na ten najgłośniejszy tryb, to w momencie, kiedy tam występują basy, to te słuchawki tak jakoś dziwnie trzeszczą, jakby nie przekazują dobrze tego dźwięku. Także z tego nie jestem zadowolona, ale ogólnie są to słuchawki godne uwagi i bardzo Wam polecam, jeżeli szukacie jakichś bezprzewodowych słuchawek, żeby się im bliżej przyjrzeć. Dajcie mi znać, czy chcielibyście, żebym zrobiła odrębną recenzję tych słuchawek, bo może ktoś z Was jest nimi szczególnie zainteresowany. Także poproszę o Wasze komentarze. Kolejna rzecz, o jakiej chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, to te oto dwa produkty do włosów.
Szampon Batiste oraz gumka Invisibobble. I zacznę może od szamponu. To jest wersja XXL Volume i tak naprawdę jest to dwa w jednym, czyli szampon, który odświeża nam włosy u nasady oraz lakier. I ten produkt te włosy podnosi. I ja go uwielbiam. Używam go zawsze wtedy, kiedy nagrywam film na YouTube i zawsze wtedy, kiedy gdzieś wychodzę, na przykład ze znajomymi na kolację albo na imprezę, ponieważ żaden inny produkt nie unosi moich włosów u nasady tak jak ten i nie daje im takiej objętości, tak jak ten produkt. Ja o nim już mówiłam w filmie dotyczącym denka włosowego, także jeżeli go nie widzieliście, to odsyłam Was do tego materiału. Link do niego znajdziecie pod spodem. I druga rzecz to różowa gumka, raczej sprężynka Invisibobble. Mam nadzieję, że będzie ją widać na zbliżeniu. I to jest gumka, o której ja już wcześniej słyszałam wielokrotnie, ponieważ ona robi furorę w sieci. I któregoś razu opowiadała o niej vlogerka Call Me Blondie, którą pewnie wszyscy dobrze znacie. I ja zamieściłam u niej komentarz, że właśnie mi przypomniała, że miałam ją sobie kupić. I Basia, którą z tego miejsca serdecznie pozdrawiam, wysłała mi tę gumkę i od momentu, kiedy ją otrzymałam, namiętnie jej używam. Myślę, że ją wielokrotnie widzieliście zarówno na moim Instagramie, jak i na Snapchacie. Przypominam, że mój nick to olfaktoria, jeśli jeszcze mnie tam nie obserwujecie. I ja tę gumkę noszę ciągle na ręce, jeśli jej nie mam we włosach. Najczęściej spinam włosy w związku z tym, że teraz mamy takie temperatury w kucyk na górze i ona je świetnie utrzymuje. Nie zsuwają mi się te włosy, nie przemieszczają się. Ta gumka jeszcze się bardzo dobrze wpina w moje włosy i ma jeszcze jedną zaletę. Otóż w momencie, kiedy nakładamy na włosy maskę albo odżywkę i związujemy tą gumką, to później bardzo łatwo jest ją umyć, w przeciwieństwie do niektórych gumek, na przykład materiałowych. Także ja w tej gumce jestem zakochana. Chciałam sobie dokupić jeszcze kilka innych, ale na razie trafiam na same podróbki, także myślę, że jeszcze trochę czasu mi to zajmie. Ale jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję Basi za to, że mnie w tę gumkę zaopatrzyła. Jeśli nie znacie Call Me Blondie, to ja Wam zamieszczę pod tym filmikiem link do jej kanału, który gorąco, gorąco Wam polecam. W lipcu namiętnie używałam również rajstop w sprayu Sally Hansen, wersja medium, wodoodporna. Ja ten produkt sięgam głównie latem i głównie wtedy, kiedy gdzieś wychodzę i na przykład wiem, że założę spódnicę albo sukienkę i chciałabym, żeby moje nogi lepiej wyglądały i były szczuplejsze. Używam go od dawna i uwielbiam ten produkt.
Nie tylko dlatego, że on się długo utrzymuje, ze względu na to też, że jest wodoodporny, ale też dlatego, że daje taki naturalny efekt i nogi naprawdę bardzo ładnie po jego użyciu wyglądają. Ja go Wam bardzo, bardzo polecam, zwłaszcza jeśli nie lubicie opalać się latem, a lubicie dbać o swoje nogi. Ja mam taki opracowany sposób nakładania tego produktu, a mianowicie po wyjściu spod prysznica nakładam na nogi oliwkę i chwilę później te rajstopy w sprayu, czyli najpierw na dłoń, a następnie na nogi. I dzięki temu, że te nogi są naoliwione, ten produkt bardzo, bardzo szybko się rozprowadza, bardzo ładnie, równomiernie i długo się utrzymuje, także to jest taki mój sprawdzony duet, czyli oliwka i spray. Już nie mówiąc o tym, że raczej unikamy używania balsamów czy też kremów do ciała latem, zwłaszcza kiedy są takie temperatury jak teraz. Ale tak jak powiedziałam, ja te rajstopy uwielbiam, polecam każdej z Was, także jeżeli jeszcze nie próbowałyście, to koniecznie zaopatrzcie się w ten produkt. Jak na rasową perfumoholiczkę przystało, muszę Wam też opowiedzieć o zapachu. I tym razem będzie to Issey Miyake, który to ja uwielbiam i używam od dawna, zwłaszcza latem, bardzo często w ciągu dnia, dla ochłodzenia się, zwłaszcza kiedy mamy takie wysokie temperatury. On się też idealnie nadaje do używania na przykład przed, w trakcie lub po siłowni, jeżeli macie taki zwyczaj. Natomiast ja ten zapach uwielbiam z kilku powodów. Po pierwsze, on nie jest zbyt popularny. Ja lubię rzeczy, które są sieciowe, w sensie perfumy, które są sieciowe, ale jednak gdzieś tam stoją sobie z boku i się kurzą. Takie, wiecie, nieodkryte, nieoszlifowane <laughs> diamenty. I ten zapach jest zielony i świeży, ale nie cytrusowy. W jego składzie znajdziemy m.in. werbenę, hiacynt, jaśmin i drewno cedrowe. On się trzyma blisko skóry, ale jest bardzo, bardzo trwały. I nie powiedziałabym, że on jest typowo na przykład męski czy kobiecy. To jest raczej zapach typu unisex. Spokojnie mogliby go używać również mężczyźni. Kojarzy mi się, wiecie, z czym? Z zapachem świeżo ściętej trawy, także jeżeli odpowiada Wam ten aromat, to koniecznie sięgnijcie po ten zapach, ponieważ, nie wiem, słuchajcie, no ja nie jestem w stanie powiedzieć o nim żadnej negatywnej rzeczy. Ja wiem, że on się ludziom niezbyt podoba i jak pracowałam w Douglasie, to ludzie omijali go szerokim łukiem. Natomiast dla mnie, tak jak powiedziałam, nie jest to wada. I jak będziecie mieli kiedyś okazję, to sprawdźcie sobie chociaż z ciekawości, jak on pachnie. On mi osobiście kojarzy się trochę z tym moim ulubionym zapachem The Different Company Sublime Balkis. Mają w sobie coś wspólnego. Na pewno nie jest to zapach sztampowy i na pewno wyróżnia się spośród innych tego typu, także gorąco, gorąco go Wam polecam. W lipcu opublikowałam na blogu wpis na temat współczesnych kociar, które są nazywane Crazy Cat Ladies i do których ja niewątpliwie się zaliczam, ponieważ jestem mamą dwóch wspaniałych kocurów, także jeśli nie wiedzieliście, to się właśnie dowiedzieliście. Link do tego wpisu na blogu znajdziecie w opisie pod filmem. I niedługo po opublikowaniu tego wpisu otrzymałam od swojej czytelniczki Eweliny, którą z tego miejsca serdecznie pozdrawiam, tę oto koszulkę z napisem Cat Lady. <laughs> Koszulka idealnie trafiła w mój gust, jako że jestem Cat Lady. Ona jest wykonana z bawełny organicznej. Ja ją powiesiłam na wieszaku, żeby była lepiej widoczna, ale tutaj mam taką małą dygresję. Zauważyliście, że bardzo dużo osób trzyma ubrania na plastikowych wieszakach, które wyglądają fatalnie? Nie wiem, z czego to wynika. Ale powracając do tematu, ja się w tej koszulce zakochałam, zrobiłam sobie w niej od razu sesję, zamieściłam zdjęcia na Facebooku i na Instagramie, też Wam je podlinkuję pod filmem. To też nie jest pierwsza rzecz, którą otrzymałam od Eweliny. Wcześniej otrzymałam kubek z napisem Jestem super, co zrobić? Ja już o nim Wam kiedyś opowiadałam. Także ja Was gorąco zachęcam do tego, żebyście odwiedzili sklep Eweliny, ponieważ być może znajdziecie tam coś dla siebie. Jeżeli chodzi o te koszulki, to tak jak powiedziałam, one są wykonane wszystkie z bawełny organicznej. I do końca sierpnia na hasło Cat Lady możecie sobie zamówić koszulkę z dowolnie wybranym przez siebie napisem, wymyślonym przez siebie, bez dodatkowych opłat. Od września to już będzie dodatkowo kosztować, także ja Was odsyłam i gorąco Wam polecam sklep whiteplace.pl i też podlinkuję go Wam w opisie pod filmem. A Ewelinie jeszcze raz z tego miejsca bardzo, bardzo dziękuję za tę wspaniałą niespodziankę. Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj to by było wszystko. Ja Wam bardzo, bardzo dziękuję za uwagę i poświęcony czas. Przypominam, że w opisie pod filmikiem znajdziecie wszystkie linki, o których Wam wspominałam, spis produktów, o których Wam dzisiaj opowiadałam, także kosmetyków, za pomocą których wykonałam dzisiejszy makijaż, a także linki do wszystkich mediów społecznościowych, w których jestem obecna. Przy czym ostatnio najczęściej jestem na Instagramie i na Snapchacie. Przypominam, że mój nick to olfaktoria, także gorąco, gorąco Was tam zapraszam. Dajcie mi proszę znać, jacy byli Wasi ulubieńcy minionego miesiąca. Może znajdę wśród nich coś dla siebie. Gorąco Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!